Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu pierwszej kolejki forBET czwartej ligi. Jeziorak Iława grał z Mamrami Giżycko, wynik to jeden do dwóch. Jako pierwszego poproszę o zabranie głosu trenera gości, pana Mariusza Narela.
Na pewno mecz bardzo otwarty, sporo sytuacji z jednej i z drugiej strony, takich zakończonych strzałem bramkowych. Na pewno jeżeli chodzi o naszą drużynę, to słaba dyspozycja. Trzeba przyznać, że dużo piłek takich prostych, technicznych straconych, które zazwyczaj się nie zdarzają w meczach. I też trochę takich niewymuszonych złych decyzji, które trochę nakręcały też przeciwnika. Wiedzieliśmy, jaki to jest zespół, bezpośredni, groźny i trochę momentami mm, wdaliśmy się w taką grę, a nie chcieliśmy. Bardzo ładna strzelona bramka na jeden zero i tutaj gratulacje dla chłopaków i muszę ich pochwalić, że podnieśliśmy się, będąc w nie najlepszej dyspozycji i wykorzystaliśmy dwa stałe fragmenty gry i udało się zdobyć dwie bramki. Mogliśmy jeszcze w końcówce, gdzieś tam były dwie sytuacje bardzo klarowne, w tym jedna taka sam na sam, gdzie mogliśmy zamknąć ten mecz, a tak to trochę nerwowo było. No ale udało się, trzy punkty wywozimy z trudnego terenu i jeszcze raz chciałem pogratulować naszym zawodnikom za determinację i odrobienie wyniku. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę o zabranie głosu, o komentarz trenera Adama Borosa.
Gratuluję przede wszystkim gościom zwycięstwa. W tym meczu okazało się, że nie wystarczy stwarzać sytuację, trzeba strzelać bramki. Tutaj nie zgodzę się z kolei z trenerem, że <clears throat> jeden i drugi zespół stworzył podobną ilość tych sytuacji. Te sytuacje w końcówce były, były spowodowane rzeczywiście już jakąś tam determinacją i, i to, że, że kilku, kilku z obrońców starało się w akcji ofensywnej przechylić szalę, czy, czy, czy zdobyć przynajmniej tą bramkę na remis, ale <clears throat> myślę, że przede wszystkim w pierwszej połowie mieliśmy tych sytuacji kilka, szczególnie Adriana. Strzał, który, który bramkarz wybronił. Tak jak mówię, stałe fragmenty zadecydowały, ale ze stałych fragmentów też trzeba umieć się wybronić i z kolei trzeba umieć te bramki zdobywać. Słabo się tutaj zachowaliśmy, aczkolwiek ja osobiście czekam na, na dobrą dyspozycję tych zawodników, którzy dołączyli do nas praktycznie w zeszłym tygodniu i, i myślę, że, że ten zespół powinien nabierać lepszego charakteru, lepszej dynamiki działań i lepszego zrozumienia na boisku z czasem i, i obyśmy tego czasu tutaj nie, nie stracili zbyt wiele. Mam nadzieję, że, że ten mecz derbowy poniesie chłopaków do, do odpowiedniej determinacji, czego im nigdy nie brakuje, ale myślę, że ta fizyczność, która, którą gołym okiem widać, brak tej właściwie tej fizyczności, będzie się poprawiał i, i tutaj upatruję, yy, upatruję jakby w perspektywie czasu troszeczkę więcej optymizmu. Także dziękuję bardzo. Tyle z mojej strony.